Czy obecna Ukraina jest silniejsza czy słabsza, szczególnie w porównaniu do momentu, w którym Rosja rozpoczęła z nią wojnę w dwa tysiące czternastym roku? Czy pod względem politycznym i wojskowym jest skazana na porażkę? A może Ukraina jest w stanie tę wojnę wygrać? Na czym więc będzie polegało jej zwycięstwo? Jak należy je zdefiniować? Ja nazywam się Piotr Zych, zapraszam do Polityki Wielkich Obszarów. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Czy Ukraina zatem może wygrać wojnę z Rosją? Należy, tak powiem, żeby na to pytanie odpowiedzieć, zastanowić się, na czym polega spór. Spór jest istotnie strategiczny zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony. Dla Rosji wielka imperialna historia zaczęła się od powstania Chmielnickiego w takim znaczeniu, że przechwyciła po prostu Ukrainę, zaczęła ją rusyfikować i zasoby Ukrainy należą do najważniejszych, jeżeli chodzi o budowanie potęgi siły wynikającej, tak powiem, zarówno z powodów demograficznych, żywnościowych, jak i przemysłowych. To Ukraina daje tą różnicę, z której Rosja z regionalnego mocarstwa może stać się po prostu potęgą imperialną. Bez Ukrainy Rosja nie jest w stanie wrócić do gry na warunkach, na których chce dalej istnieć i w dużej mierze od tego, jak będzie istnieć, zależą, zależy jej po prostu przyszłość. Ukraińcy z kolei dokonali już wyboru, dokonali go na jednym i drugim Majdanie, mówiąc wprost, że chcą, aby u nich było tak jak w Polsce. Dokładnie tak, bo to wynika z tego, że miliony Ukraińców przewinęły się już przez nasz kraj i po prostu mają możliwość porównania, jak żyje się na Ukrainie, jak się tam funkcjonuje, a jak jest u nas. W związku z czym wybór dla nich się wydaje dość prosty. Z punktu widzenia z kolei rozwoju państwa, model rozwojowy Rosji dla Kijowa, dla Ukrainy jest dość jasny i oczywisty. Tam generalnie ten sposób działania i modernizacja, która w dużej mierze jest w dalszym ciągu zależna od jej importowania przez Rosję z krajów europejskich czy ze Stanów Zjednoczonych, jest mało prawdopodobna, aby uzyskać taki wynik, jaki, jaki spotykamy tutaj u nas w Polsce. W związku z czym dla Ukrainy wybór polega na tym, czy wybieramy przyszłość, czy jednak wracamy do tej niechcianej przeszłości. Kolejna zmiana jest dość istotna, ponieważ wojna, która trwa osiem lat, spowodowała przebudowanie pewnej postawy na Ukrainie, która była wcześniej dość ambiwalentna. Generalnie rzecz biorąc, większość Ukraińców identyfikowała się ze Związkiem Sowieckim, z jego historią, Wielką Wojną Ojczyźnianą i do niej się po prostu odnoszono. Było generalnie rzecz biorąc im wszystko jedno, czy z Moskwą, czy z Zachodem. Z Zachodem dość zresztą niechętnie, ponieważ ciągle był postrzegany jako wróg. Teraz mamy sytuację zupełnie inną. Ukraińcy chcą bronić swojego kraju. Między innymi o tym świadczą zaciągi do ochotniczych formacji, które idą, tak powiem, w dziesiątki tysięcy ludzi, w związku z czym sytuacja jest dość jednoznaczna. Dotyczy to nawet tych Ukraińców, którzy są narodowości rosyjskiej. Oni również chcą i stoją po stronie większości swojej ukraińskiej. Nie chcą powrotu do rosyjskiego miru. Zatem wojna w tym sensie, że nie, nie może się zakończyć jakimś remisem. Będzie rozstrzygnięta albo w jedną, albo w drugą stronę. Nie oznacza to też oczywiście, że na dniach albo w najbliższych tygodniach musi dojść do otwartego konfliktu, ale nie należy go żadną miarą wykluczać. Rosja jest po prostu przyparta do muru, również z tego, że w miarę upływu czasu, jeżeli nie dokona pewnego przewrotu związanego z Ukrainą, będzie się jej sytuacja tylko po prostu pogarszać. Będzie traciła po prostu swoje siły, których dzisiaj ma, wydaje jej się, wystarczająco na to, żeby Ukrainę do siebie po prostu z powrotem przyciągnąć. Na czym więc będzie polegało zwycięstwo Ukrainy? No ono już pierwsze, o którym przed chwilą powiedziałem, ma miejsce. To znaczy Ukraińcy chcą bronić swojego państwa. Druga rzecz polega na tym, że w końcu prezydent Zełenski zapowiedział oligarchom, że jeżeli opuszczą Ukrainę, to mają tylko wyjazd, natomiast biletu powrotnego nie będzie. Nie wiem, na ile jest to zobowiązanie takie, że jest w stanie prezydent Zełenski to wykonać, ale wydaje mi się, że tak długo, dopóki będzie miał poparcie NATO, poparcie Stanów Zjednoczonych, to jest w stanie się pod tym względem z oligarchami po prostu uporać. Nic prostszego, jak przeprowadzić nacjonalizację ich po prostu fortun. To z kolei pokazuje, że establishment ukraiński ciągle jest w pewnych powijakach, ciągle jest niewystarczająco dojrzały, bo nie potrafi się w całości opowiedzieć po prostu po stronie swojego kraju, skoro są takie różnego rodzaju pomysły, żeby stamtąd się zabierać, ponieważ pojawia się niebezpieczeństwo. Aspekt militarny, który najczęściej jest dyskutowany, jest bardzo wiele opinii na temat armii ukraińskiej, że ona nie jest w stanie sprostać nowoczesnej armii rosyjskiej, ponieważ armia rosyjska ma przewagę w powietrzu, w kosmosie, w nowoczesnym sprzęcie, w systemach elektromagnetycznego zagłuszania i armia ukraińska, nie posiadając podobnych zdolności, nie jest w stanie stawić zdecydowanego oporu. Ja tylko chcę przypomnieć, że oprócz tego, że walczą, walczy sprzęt, walczą oczywiście żołnierze, no to rozstrzyga się też sprawa w takich prostych warunkach terenowych jak błoto, deszcz, gdzie dobrze zaplanowane operacje mogą generalnie rzecz biorąc w tych błotach utknąć i skończyć się jedną wielką porażką i blamażem. To jest też teatr działań, w których przecież w, w drugiej wojnie światowej pogoda bardzo mocno decydowała o tym, co się na tak zwanym froncie wschodnim wydarzało. Z drugiej strony wojna to jest zawsze wola, wojna na wolę determinacji, determinacji, na to, kto jest w stanie naprawdę najwięcej poświęcić, najwięcej położyć na szali, aby zwycięstwo było po jego stronie. Śmiem oczekiwać, że stwierdzić, że tego typu determinację będziemy mieli zdecydowanie większą po stronie ukraińskiej niż po stronie rosyjskiej. Kolejna rzecz, która jest z tym związana. Dostawy z broni, które przychodzą, które napływają, też poprawiają w niektórych aspektach w sposób jakościowy armię ukraińską, w związku z czym ja bym z góry, tak powiem, nie przesądzał i nie rozstrzygał, że Rosjanie na pewno konflikt militarny w sposób taki prowadzony, otwarty mają już z góry w kieszeni rozstrzygnięty. Tym bardziej, że Ukraińcy już mieli okazję się ostrzelać, w związku z czym mają też tą zaletę, że trochę wiedzą, jak wygląda wojna, chociaż jeszcze takiej wojny pełnoskalowej jak do tej pory nie mieli. Ale najistotniejsze są aspekty ekonomiczno-polityczne. Mianowicie, o ile Rosja nie może sobie pozwolić również na utratę obrotów gospodarczych z Ukrainą, ze względu na to, że tutaj też powstaje dla niej duża wartość dodana zarówno w zakresie sprzedaży, jak i importu, no to Ukraina już ma większe szanse poprzez zwiększenie swojej wymiany z Unią Europejską, z Turcją i z innymi krajami na to, żeby w jakiś sposób po oczywiście trudnościach i kosztach, które z tego będą wynikały, dawać sobie zdecydowanie lepiej radę niż Rosja, kiedy się sama odetnie od Ukrainy. Także to jest sytuacja, która chodzi w dwie strony i ten, kto wykaże, tak powiem, bardziej stalowe nerwy, większą odporność, będzie mógł liczyć na to, że odniesie zwycięstwo. Na czym więc polega zwycięstwo Ukrainy? Generalnie na to, żeby po prostu wytrzymać, żeby nie dać się z jednej strony sprowokować, z drugiej strony, żeby nie przegrać w polu, żeby nie stracić twarzy od strony wizerunkowej i żeby wytrwać do tego momentu, w którym na Kremlu dojdą do wniosku, że nie mają siły, nie są w stanie i koszty po prostu rosną zbyt duże na to, żeby Ukrainę rzucić na kolana. To się oczywiście nie odbędzie dziś, a nie jutro. Ukraińcy mają tą motywację, bo przecież za granicą mają Polskę. Chcą, aby było u nich tak jak w Polsce. W związku widzą, że na wyciągnięcie ręki mają dostęp do dobrobytu. Muszą tylko obronić samych siebie, muszą obronić własną wolę działania, muszą się po prostu utrzymać na nogach i mają wielkie szanse, żeby to zrobić. Dlatego, że żyją dzisiaj w cieniu NATO, żyją w cieniu, tak powiem, presji amerykańskiej, która nie może ustąpić. Amerykanie nie mogą zwinąć swoich sztandarów i powiedzieć, nas to już nie obchodzi, ponieważ my mamy innego wroga, z którym będziemy się bić. Dlatego, że wrogowie i przyjaciele obserwują, co robią Amerykanie w sytuacji takiej, jaka jest w tej chwili. Jeżeli się wycofają, zwiną, tak powiem, swoje sztandary, będzie to oznaczało, że równie dobrze w określonych okolicznościach mogą po prostu porzucić swoich sojuszników na Dalekim Wschodzie. Zatem to nie wchodzi w rachubę, podobnie jak raczej nie należy się spodziewać, że Stany Zjednoczone pójdą na otwartą wojnę z Moskwą, bo nie na tym po prostu polega tutaj wygrana. Wygrana polega na tym, żeby presja, którą wytwarza Rosja, udusiła po prostu samą Rosję. Dla nas z kolei jest to z jednej strony bardzo trudna chwila, bardzo trudna lekcja historii, ale z drugiej strony otwiera to nowe możliwości, o ile będziemy chcieli z nich skorzystać.